Niezależnie od tego, czy zarządzasz istniejącym budynkiem, czy budujesz nowy, nadszedł czas, aby rozważyć inteligentną regulację nasłonecznienia i światła dziennego. Kindow pomoże Ci spełnić najnowsze wymagania dotyczące energooszczędności i komfortu. Badania Uniwersytetu Technologicznego w Eindhoven wykazały, że nasza inteligentna regulacja światła dziennego pozwala zaoszczędzić do dwudziestu procent całkowitego zużycia energii na oświetlenie, ogrzewanie i chłodzenie, jednocześnie zwiększając poziom światła dziennego, widoczność i ochronę przed olśnieniem. Nasz autonomiczny system sterowania można rozszerzyć za pomocą jednego prostego połączenia z systemem zarządzania budynkiem, do trzydziestu rolet na jedno połączenie. Regulację światła dziennego Kindow można teraz dodać do panelu sterowania w aplikacji mobilnej lub panelu sterowania danego pomieszczenia. System może również reagować na zautomatyzowane polecenia centralne, takie jak otwarcie wszystkich rolet w budynku w odpowiedzi na alarm pożarowy. Dzięki temu połączeniu dostępne stają się bardziej istotne dane, które Kindow wykorzystuje do ulepszania automatycznego sterowania, takie jak temperatura zewnętrzna, zajętość pomieszczeń oraz to, czy pomieszczenie jest aktywnie chłodzone lub ogrzewane. Kiedy temperatura zewnętrzna przekroczy określony próg, rolety Kindow zamykają się całkowicie. Kiedy pomieszczenie nie jest zajęte i jest aktywnie chłodzone, Kindow całkowicie zamyka rolety, aby zaoszczędzić na chłodzeniu. A kiedy pomieszczenie jest ogrzewane, Kindow całkowicie otwiera rolety, aby umożliwić ogrzewanie słoneczne. Zwrotnie, Kindow może dostarczać dane, na przykład o natężeniu światła i interakcji użytkownika z systemem. W ten sposób Kindow wykorzystuje pełny potencjał inteligentnej regulacji światła dziennego. Innowacyjna regulacja światła dziennego Kindow pomoże Ci spełnić najnowsze europejskie dyrektywy budowlane dotyczące charakterystyki energetycznej oraz poprawić wyniki certyfikatów. W przypadku nowych projektów możemy przeprowadzić specjalną konsultację, aby poprawić efektywność energetyczną i klimat wewnętrzny. Kindow zwiększa ilość światła dziennego z korzyścią dla Ciebie i Twojego dobrego samopoczucia. Wpływa znacząco na wydajność energetyczną budynku, jest przystępny w zastosowaniu dla nowych i istniejących budynków. Kindow przekształca miejsca pracy i energetyzuje ludzi.